Spartoloną dziarę czas przykryć.
Akurat odbitki to jest coś, co wychodzi mi średnio.
Ty to masz podejście do klienta.
Powiedz mi tylko jeszcze, gdzie jest góra, gdzie jest dół. Czy to ma znaczenie, czy nie ma?
Po jego minie widać, że ma.
Wolę wzory rysować na skórze, zazwyczaj tak pracuję, ale zawsze mówiłem, że to tylko dziewięćdziesiąt procent mojej pracy. Dzisiaj mamy te dziesięć. Przyklejamy jeszcze tego. Z tego nam troszeczkę tutaj zostanie na zewnątrz, ale też się tym nie przejmiemy za bardzo. To się czuję jak taki, wiesz, yy, praktykant. <laughs> Jest fajnie.
Fajnie to dopiero będzie. Oby. Tak do mnie mrugasz, że ratunku, pomocy?
Jak robicie tę rekonstrukcję, tam jest jakaś odtwarzana konkretna bitwa, czy to jest po prostu imprezka, do, żeby się ponaparzać mieczem?
Eee... Bardziej imprezka, wiesz, jest bohurt, czyli taka grupowa bitwa.
Czy y, można tam odnieść obrażenia w takiej bitwie?
Oczywiście, jak najbardziej.
Podziwiam cię, Mateusz. Szczerze, fajna zajawka.
Szacun na dzielni będzie.
Mamy rekord.
No co ty, wojowniku?
Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Bądź jak Chuck Norris, z pół obrotów tego bydlaka.
Ja już wyszedłem z ciała.
Walhala.
Ja jeszcze nie zasłużyłem.
Oddzielna Walhala dla rekonstruktorów. Uwaga, fanfary. Koniec. Dzisiejsza sesja zabrała mnie w sentymentalną podróż w lata dziewięćdziesiąte. Serio, nie robiłem takiego tatuażu ze dwadzieścia lat. Zapraszam. Zobaczmy, koniec wieńczy dzieło. Ciekawy jestem twojej reakcji.
O k***a. Nie, nie.
Zafiksowany na te detale, bardzo wczuty w tą całą stylistykę.
Jest zajebisty.
A ja się tak przestraszyłem, a tu euforia w sufit przygrzmociła, no.
Jest zajebisty!
Uff, strasznie się bałem jego reakcji, no ale chyba jego mina wynagrodziła mi całe, całe te sześć godzin.
Ależ ta dziara jest misterna, precyzja tysiąc.
Będę tak z nim chodził. O, po mieście. Tak.
Czyli w tramwaju zawsze stać będziesz? Łapka w górę.
Wszedłem z fuszerą, wychodzę z dziełem sztuki.